Jakie mamy rodzaje czasu w Biblii? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym przed snem. Moi drodzy, widzimy, jak czas upływa. Dzisiaj świętego Jana Apostoła. Już powoli, powoli zbliżamy się do końca roku kalendarzowego dwa tysiące dwudziestego piątego, roku jubileuszowego i też widzimy ten upływ czasu. Ale jak też mamy od strony głębi teologii do tego upływającego czasu podchodzić? Zapraszam na kolejne rozważanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za ten dzień, za ten tydzień, tydzień świąteczny, za to, co tu i teraz, za to, co za mną, za te wszystkie chwile, które stały się Twoim szczególnym darem. Pragnę Cię uwielbiać i błogosławić w każdym momencie i w tym czasie chcę dostrzegać Twoją obecność i Twoje pełne miłości działanie. Niech Matka Najświętsza wyprasza mi tę wrażliwość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z Księgi Wyjścia, rozdział trzydziesty czwarty, od wersetu piętnastego. Nie zawieraj przymierza z mieszkańcami tej ziemi przeciw obcoplemieńcom. Każdy bowiem cudzołożyć, kiedy bowiem cudzołożyć będą ze swoimi bogami, kiedy swoim bogom składać będą ofiary, zaproszą i ciebie i będziesz musiał także ty brać udział w spożywaniu ich ofiar. Będziesz musiał brać ich córki za żony dla twoich synów, a swoje córki oddawać ich synom. I córki twoje będą cudzołożyć z ich bogami i również twoich synów nakłonią do cudzołożenia z ich bogami. Nie rób sobie nigdy bogów odlewanych z metalu. Będziesz zachowywał święto przaśników.
O wyznaczonej porze miesiąca nowego ziarna będziesz przez siedem dni jeść chleb, chleby przaśne, tak jak ci już nakazałem, bo w miesiącu nowego ziarna wyszedłeś z Egiptu. Cokolwiek jako pierwsze wychodzi z łona matki, a jest rodzaju męskiego, do mnie należy, również pierworodny krowy i pierworodny owcy. Pierworodnego oślicy wykupisz za owcę, a jeśli w taki sposób nie będziesz mógł wykupić, dasz jakąś zapłatę. Wykupisz też każdego pierworodnego twojego syna. Nie pokażesz się przede mną z pustymi rękami. Przez sześć dni będziesz pracował, a siódmego odpoczniesz. Odpoczniesz od siewu i od rzęcia. Będziesz świętował dla mnie święto tygodni, na początku żniw pszennych i święto dożynek w połowie roku. Trzy razy w roku pokaże się każdy twój mężczyzna przed Panem Bogiem Izraela. Kiedy usunę przed tobą plemiona i szeroko rozmieszczę twoje granice, nikt nie będzie pożądał twojej ziemi tak długo, jak długo będziesz chodził trzy razy w roku pokazać się przed Panem twoim Bogiem. Nie będziesz składał krwi z moich ofiar przy kwaszonym chlebie. Nie będą czekać do rana ofiary zabite na święto Paschy. Pierwsze płody twej ziemi złożysz w domu Pana twojego Boga. Nie ofiarujesz jagnięcia w mleku jego matki. Pan rzekł do Mojżesza: zapisz sobie te słowa, bo na tych słowach oparłem przymierze z tobą i z Izraelem. I był tam Mojżesz przed Panem przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy. Nie jadł chleba ani nie pił wody i zapisał <clears throat> owe słowa na tablicach przymierza, to jest dziesięć słów. <clears throat> Trzy razy w roku pokaże się każdy twój mężczyzna przed Panem Bogiem Izraela. W tym fragmencie mamy też taki zbiór różnych przepisów, ofiar, zasad, ale także i świąt. Różne święta i też te trzy najważniejsze święta, kiedy Izraelici mieli, mężczyźni, pójść, pokłonić się Panu Bogu. No właśnie, dlaczego to wszystko było tak poukładane? W teologii, w Piśmie Świętym spotykamy się z dwoma określeniami czasu. Jeden rodzaj czasu to jest tak zwany czas chronos. Stąd mamy chronologia. Wydarzenia poukładane chronologicznie, czyli odmierzane według naszego zegarka, naszego kalendarza.
I mamy chronologicznie, że był chrzest Polski, gdzieś tam bitwa pod Grunwaldem, odsiecz wiedeńska, pierwsza wojna, druga wojna, czyli te daty mamy chronologicznie poukładane. Mamy dzień za dniem, miesiąc za miesiącem, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i tak dalej. trzynasta godzina, czternasta, piętnasta, szesnasta, czyli mamy czas chronos, który się dzieje, czas, w którym my na co dzień żyjemy, czas, w który są wpisane nasze codzienne obowiązki, to jest wstawanie, to jest śniadanie, to jest praca, to jest szkoła, to jest wypoczynek, to są różne sytuacje, czyli to nasze codzienne życie, proza życia, chronos. To jest jeden rodzaj czasu, a drugi to jest kairos, czyli czas, w którym działa Pan Bóg. Czas, który daje nam Bóg, do którego Pan Bóg nas zaprasza. I mamy takie: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Niebieskie. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. I to czas się wypełnił, czyli tutaj mamy ten Kyrios. Czas się wypełnił, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. I to są te chwile, w które w sposób szczególny Pan Bóg wkracza w nasze życie. Kiedy Pan Bóg zaprasza nas do tego, żeby to życie uświęcić, kiedy Pan Bóg daje nam różne znaki. Boże Narodzenie, to co teraz przeżywamy, to jest taki kari, ka, kairos, czyli to jest wpisane w naszą codzienną gonitwę, obowiązki. Pan Bóg nam daje ten czas. Zatrzymaj się. Oto przeżywamy święta, święta Bożego Narodzenia. I tak samo tutaj mamy tę codzienność, pracę i mamy dzień uświęcony, szabat czy poszczególne święta. Będziesz świętował dla mnie święto tygodni na początku żniw pszennych i święto dożynek w połowie roku. Zatem pracujesz, siejesz, uprawiasz, ale potem są święta. I te święta są okazją do tego, żeby się zatrzymać, odpocząć, aby odpoczął twój wół, twoje zwierzęta, aby odpoczęli twoi słudzy, aby odpoczęła ziemia. I to jest czas, kiedy więcej masz chwil dla Pana Boga, kiedy możesz się zastanowić nad tym, co od Pana Boga otrzymujesz, kiedy masz więcej czasu, żeby to wszystko zawierzyć Panu Bogu, żeby się zreflektować. Tak, Pan Bóg czuwa, Pan Bóg jest, Pan Bóg prowadzi, Pan Bóg kocha. Właśnie w taki sposób starajmy się przeżywać niedzielę, święta, różne uroczystości, to, co daje nam Kościół, i szukajmy w tym wszystkim Bożego działania, czyli tego Kyrios. Oto teraz czas upragniony, oto teraz dzień zbawienia. I to także starajmy się rozróżnić, mieć na uwadze, obchodząc cykl kalendarza liturgicznego w oparciu o święta.
I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie, uświęć mój czas. Panie, uświęć mój czas. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, możesz to uczynić teraz w komentarzu. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał ci się we śnie, aby cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o, o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam do polajkowania, do udostępnienia. Dzięki tym reakcjom te treści dotrą do większej ilości osób. Zapraszam jutro na ucztę przed śniadaniem i na wieczornik. A tu się za chwilkę pojawi okienko z pieśnią ku czci świętego Józefa Śpiącego. Można kliknąć i jeszcze modlitewnie z tym utworem zakończyć to rozważanie. A na dobrą i spokojną noc niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.